Jeżeli chodzi o powtórkę, to tak. Kolacja. Na sy. Supper.
Supper,
Jak jest ser żółty?
cheese, fish, bacon, kitchen, teapot, knife,
Ryba. Boczek. Kuchnia. Czajniczek. Nóż. Pięknie. Gdzie znajdę talerz? Where can I?
Where can I find the plate?
Ślicznie. Zlew.
Sink, jug, rubbish bin, camel,
Dzbanek. Kosz na śmieci. Wielbłąd. Zwierzęta egzotyczne.
exotic animals,
Tak. Kredka.
crayon,
Robot.
robot,
Pięknie. Piłka.
ball,
4.
4,
1.
1,
9.
9.
Tak. Klaudia, zaśpiewaj mi Old MacDonald z tym zwierzęciem.
Oh, MacDonald had a farm. E-I-E-I-O.
Ja też idę tam.
The cat on his farm he had a
And on his... Co chciałaś?
chicks. E-I-E-I-O. The chick, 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 where, the chick, chick, where, the chick, a chick, a chick, chick, oh MacDonald.
Nie, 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 za szybko. With a chick chick here
With a chick, chick here, chick, chick there, the chick, chick, a chick, and the chick, chick, oh MacDonald had a farm.
and a chick chick here a chick everywhere. I ja.
E-I-E-I-O.
Jak są osiołki?
Donkeys.
Jak robią? Hi.
He ha.
Chicha. Jak jest winogrona?
Grapes.
Brzoskwinie? Brzoskwinia.
Peach.
Tak. I ostatnie pytanie to słówko gruszka. Pear.
Pear.
Klaudio, gratuluję. Czwóreczka, ekstra.